Bell. Witamy w Berlinie Zachodnim. Czeka nas robota.
Adler? Bell?
W ostatnich 2 dniach Rosjanie zrobili się gadatliwi. CIA i DOD próbują zdobyć od swoich źródeł jakieś informacje. Na razie nie mamy nic o Perseusie.
MI6 też nic nie znalazło.
Gdzieś musimy zacząć. Wracamy więc tutaj. Wietnam, 68. Bliskie spotkanie z Perseusem.
Szlag. Coś mi mówiło, że ta misja odbije nam się czkawką.
Znajdź wszystko, co mamy o ataku w Danang i przekaż Park. Ona dorzuci informacje MI6.
Szukamy kryptonimów, szyfrowanych transmisji, radzieckich kontaktów z Wietnamem. Wszystko może być tropem.
Jasne.
Bell, to twoja partia. Ktoś z góry wysłał cię do nas w Wietnamie. Myślałem, że się nie przydasz, a jednak znów cię potrzebuję. Podejdź do tablicy. Prześledzimy naszą misję w Danang. Może wpadniemy na jakiś trop Perseusza.
To tyle. Sims odgrzebie dla ciebie resztę.
Dziękuję, agencie Azulej.
Dobra, Bell. Wracamy do Wietnamu. Tam pierwszy raz usłyszeliśmy o Perseusie. Był styczeń 68. Należeliśmy do oddziału SOG CIA działającego z trzecim pułkiem Marines koło Danang. SOG sprawdzało tam sowiecką aktywność. Podobno w okolicy byli radzieccy agenci.
I w Wietnamie.
To zmieniło się w Danang. Perseus dowiedział się jakoś o operacji Złamana Szczęka.
Złamana szczęka. To dopiero była klapa.
Wyruszyliśmy z Camp Haskins.
Ta, nigdy nie zapomnę tej dziury.
Dobrze, potrzebujemy wspomnień. Przyda się każdy szczegół. Twarz, imię, cokolwiek, co doprowadzi nas do Perseusa.
To wygląda jak szukanie igły w stogu siana. Na polu pełnym stogów siana.
Może, ale musimy ją znaleźć. Pamiętaj, czekała nas robota.
Złamana szczęka. To dopiero była klapa.
Bell, pora się obudzić. Czas na zabawę. Oto kolejny dzień życia w Camp Haskins, naszej małej oazie w samym środku tej cholernej rozpierduchy. Jesteś tu bezpieczny. Hej, Butcher! Jak ręka?
Ciągle boli jak diabli, ale chociaż mogę nią ruszać.
Wiesz, że oślepniesz od czytania tego szajsu?
Tak. Dlatego chcę mieć wszystko tutaj.
Lecisz z Simsem. Zazwyczaj świetnie się dogadujecie. Mamy nowy przydział. W bazie Ripcord mają kluczowe zasoby, na których bardzo zależy komuchom.
Możesz nam zdradzić jakieś szczegóły?
Lepiej o to nie pytać. Ripcord zbiera straszny wpierdol, więc musimy przejąć cel i stamtąd szybko spieprzać. Spokojnie, podczas tej misji będziemy mieli poważne wsparcie z powietrza. To będzie kaszka z mleczkiem.
Słuchawki założone?
Piloci, zgłoście gotowość.
Borsuk 9-1 gotowy. Borsuk 9-2 może ruszać. Borsuk 9-3, silnik rozgrzany.
Uwaga, eskadra, startujemy. Jazda, jazda, jazda. Maszyny w powietrzu.
Wszyscy siedzą wygodnie?
Cholera, Adler. Czemu czuję, że masz nam do przekazania jakieś złe wieści?
Bo masz łeb na karku, Sims. Wiadomość nie jest zła, tak naprawdę może być znakomita. Zasoby w Ripcord będą musiały chwilę poczekać. Odłączamy się od armady i robimy objazd.
Ale przepraszam, co w tym dobrego?
Nasze źródło twierdzi, że w okolicy jest Szycha. Ruski agent, niejaki Perseus.
O, w mordę.
Pochwalam entuzjazm, Sims. Jeśli to prawda, trafimy na niezłą kopalnię informacji. Wtedy po raz pierwszy usłyszeliśmy o Perseusie.
Zbliżamy się do wioski.
Przyjąłem, spróbuję wylądować.
RPG! Kreda 2, rozwal ich!
Tam, na dzwonnicy!
Zajebiście! Skupić ogień na dziedzińcu! Dobrze strzelasz, Ben! Kurwa mać! Kolejne RPG na dachach!
Trzymajcie się, zawracam. Widzę lądowisko, schodzę.
Damy radę, B. Do roboty. Jesteś tego pewien, Adler? Ulice nie są zbyt puste.
Priorytetem są dane wywiadowcze.
Leci granat!
Nasz informator widział Rosjan w budynku w centrum miasta.
Lecimy, Bell! Idziesz przodem!
Nie zatrzymujcie się! Jesteście blisko! Sims, Bell, to nasz budynek!
Ruszam się! Ostrożnie, Bell!
Nie wychylać się! Załatwimy to!
Ruszam się!
Obszar czysty.
Wejdźcie do środka! Zobaczcie, co tam mamy!
Idź, Bell! Będę za tobą! Kryję się! Nie dzisiaj, szmato! Lecimy! Dajcie mi osłonę! Kryję się! Osłaniam! Potrzebna osłona!
Jak szukanie igły w stogu siana. Słyszysz to? Za tobą, Bell. Otwieraj drzwi. Adler, potwierdzone. Są tu Rosjanie.
Na pewno?
Właśnie patrzę na dwa ciała. Na Wietnamczyków to mi oni nie wyglądają. Bell, weź listę rozmów. Ciekawe, z kim te chuje rozmawiały. Misja wykonana. Wynośmy się stąd. Mamy dane.
Dobrze, nie zgubcie tych danych. Zaraz po was będziemy. Dobra, dołączmy do armady i lećmy po te zasoby.
Borsuk 9-1, tu Ripcord. Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem. Wietkong wdziera się do środka. Jak sytuacja?
Zmierzamy do was, Ripcord. Przygotujcie cel do przerzutu.
Tak jest, 9-1. Będziemy bronić celu ile sił. Ripcord bez odbioru. Borsuk 9-1 w powietrzu.
Góry są pełne żołnierzy Wietkongu. Nie ma tu cywili. Strzelamy bez rozkazu.
Dopierdol im, Bell! Celuj w chaty! Dobrze strzelasz, Bell! Zajebiście!
Borsuk 9-2, widzimy zmierzający w waszą stronę wrogi śmigłowiec.
Od kiedy Wietkong ma śmigłowce?
Nie ma, to jebani Sowieci. Zestrzelić tego hajda! Tak, już po twojej ruskiej dupie.
Borsuk 9-1 w powietrzu.
Góry są pełne żołnierzy Wietkongu. Nie ma tu cywili. Strzelamy bez rozkazu.
Dopierdol im, Bell! Celuj w chaty! Dobrze strzelasz, Bell! Tak jest!
Borsuk 9-2, widzimy zmierzający w waszą stronę wrogi śmigłowiec.
Od kiedy Wietkong ma śmigłowce? Nie ma, to jebani Sowieci. Zestrzelić tego hajda! Świetnie!
Borsuk 9-1 w powietrzu.
Góry są pełne żołnierzy Wietkongu! Strzelamy bez rozkazu! Dopierdol im, Bell! Celuj w chaty! O tak!
Borsuk 9-2, widzimy zmierzający w waszą stronę wrogi śmigłowiec.
Od kiedy Wietkong ma śmigłowce? Nie ma, to jebani Sowieci. Zestrzelić tego hajda! Tak, już po twojej Chyba po nim! Tak, urwany! Dobra robota, Bell! Skoro posłali za nami Hinda, muszą być poważnie wkurwieni, że ukradliśmy im te dane.
20 sekund do bazy Ripcord.
Ripcord, tu Borsuk 9-1, zbliżamy się do was!
Zrozumiano, 9-1. W bazie gorąco, uważajcie na siebie. Postaramy się oczyścić dla was lądowisko i przygotujemy zasoby do przejęcia.
Tak jest, Ripcord. Nie mieli szans! Dobrze strzelasz, Bell! Uwaga na jaskinię! Skurwiale się okopały! Ognia!
Liczne cele na ziemi! Zdejmij ich, Bell! Konwój Wietkongu na drodze! Zniszczcie ciężarówki z zapasami! Nie pozwólcie wrogom się dozbroić! Zajebiście!
Borsuk 9-1, tu Ripcord. Musicie odeprzeć posiłki Wietkongu, zanim nas zaleją. Uwaga, mamy kilka śmigłowców w powietrzu. Strzelajcie ostrożnie.
Wróg okopał się wokół wzgórza! Nie będziemy mieć żadnych szans na lądowanie, jeśli nie zlikwidujemy tych stanowisk! Rozwalić ich! Właśnie tak! Ripcord długo nie wytrzyma! Zniszczyć te cele!
Borsuk 9-1. Zwiadowcy zauważyli zbliżające się od południa spore siły wroga. Idźcie się tym.
Tak jest, Ripcord. Zajebiście! Zniszczcie te ciężarówki przeciwlotnicze!
Borsuk 9-1. Forsują główną bramę. Długo już nie wytrzymamy.
Czekajcie, Ripcord! Jesteśmy w drodze! Cel trafiony! Strzelajcie w te pojazdy! Nie zgubcie konwoju!
Borsuk 9-1, możecie lądować. Zrozumiano, Ripcord. Borsuk 9-1, schodzimy. W bazie gorąco, uważajcie na siebie.
Tak jest, Ripcord.
Jesteś Adler? Magwisog?
Ta. Kurwa, po prostu się pośpieszcie.
Tak jest, dziękuję.
Nie dziękuj mi, to Bell. Ma dla nas stos ruskich danych, wielki jak pierdolona encyklopedia. Lecimy! Już!
Powodzenia, komandorze.
A to mówka? Żarty sobie robisz, Adler? To tylko tak na wszelki wypadek. Jesteśmy tak zdesperowani? Jeszcze nie.
RPG!
Wreszcie!
Straciliśmy most!
Perseus jakoś się dowiedział o... Sid! Bell! Jak tam? Aha. Jesteśmy sami! Kurwa! Bell! Rozwal ich wieżyczki, zanim nas otoczą! Jebane chuje! Potrzebne wsparcie! Bell, wezwij ich! Łap za broń i osłaniaj nas, kurwa! Gdzie to wsparcie powietrzne? Kolejny trup! Kurwa, nie widzieli nas? RPG! Chwila! Nadlatuje! Bell! Jesteś tam?
Myślisz, że można to nazwać sukcesem, Sims?
W sumie bomba nie jebła.
Co ważniejsze, mamy informację o Perseusie. Mówiłem, że czeka nas robota. To jeszcze nie koniec. Nawet nie początek końca.
Tak?
Jak poszło grzebanie w pamięci?
Cóż, Adler mówi, że to działa. Bell pamięta znalezienie tych danych w Wietnamie i niedługo skończy je odszyfrowywać.
Macie coś ciekawego?
Ponoć jakieś nazwiska, potencjalne tropy. Park próbuje połączyć fakty.
Nie mamy czasu. Zespół już wie o naszym problemie w Berlinie.
Nie, ale jeśli to nazwisko, o którym mówi Bell, to wkrótce się dowiedzą.
Nie pozwól na to, Hudson. Po prostu nie mów więcej niż to niezbędne.
To nigdy nie był problem.